Panie profesorze, poseł Magdalena Łośko, przedstawiciel opozycji, a konkretniej Koalicji Obywatelskiej, ale myślę, że tutaj wśród nas jest wiele więcej osób, które gdzieś też są czynnie zaangażowane po tej stronie opozycyjnej. Ale ja chciałabym tylko sprostować jedną rzecz, albo może powiedzieć, żeby mocniej wybrzmiało, a wybrzmiało to w pytaniu do pana profesora, czy opozycja, czy nie ma takiego zagrożenia, że opozycja wejdzie w buty i rozwiązania PiSu. I będąc dzisiaj tu na spotkaniu z, z panem profesorem i tutaj do, do państwa, chcę zagwarantować, że nie ma takiej możliwości wejścia ponownie w te same rozwiązania, bo to byłaby zwyczajnie zdrada, ale zbrodnia ponowna na narodzie, bo to, co teraz się dokonuje, to jest to zbrodnia na nas, na nas, na obywatelach, tak, na nas samych. I my nie możemy dopuścić, żeby ponownie ta sytuacja miała miejsce. To jest zbrodnia na narodzie. I nie ma możliwości, żeby na jesieni, żeby ponownie wejść w te rozwiązania. My powszechnie śmiejemy się w social mediach, ale też w rzeczywistości, wśród znajomych, z tego, że mamy rzeczywistość taką mm, prosto z Barei, że Bareja lepiej by tego nie wymyślił. I oczywiście my się tego, z tego śmiejemy, jest to ironia, jest to czasami śmiech przez łzy, ale jeszcze się śmiejemy. Natomiast jeżeli na jesieni i we wrześniu y, nic się nie zmieni i zostanie tak, jak jest i, i, i my nie pójdziemy do urn, to my zwyczajnie będziemy mieli rok osiemdziesiąty czwarty, ale Orwella. I wtedy nam nie będzie już wcale do śmiechu i nie będzie powodów nawet do tej ironii przez, przez łzy. Dlatego na jesieni wszyscy musimy iść, oddać swój głos na odpowiednich kandydatów i gwarantuję, że opozycja do tych rozwiązań, które obecnie istnieją, nie powraca i nie powróci. Dziękuję, panie profesorze.